Witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałam pokazać mój najnowszy albumik, mini albumik stworzony z kolekcji Indiana od Laserowe Love. W albumie użyłam praktycznie tylko tej kolekcji. Do tego oczywiście jakieś tam tekturki też z tej kolekcji i chyba z jakichś innych, ja nigdy nie mam do tego pamięci. Wykorzystałam też jakieś naklejki piankowe, naklejki z Biedronki z łapaczami snów, które były bodajże, nie wiem, może z rok, dwa, trzy nawet temu w Biedronce, które sobie tam u mnie się walały, za przeproszeniem, i w końcu się przydały. Piękna kolekcja, bardzo w moim klimacie, bo ja uwielbiam takie indiańskie klimaty boho. Wilki, nie wilki, piórka, łapacze snów, także totalnie mój klimat. No i co? Albumik jest malutki. Zmieści, no kilka zdjęć na pewno zmieści, niedużych oczywiście. Można je tam docinać, obcinać jak się chce, bo ja z reguły przy mini albumikach nie robię jako tako konkretnych wymiarów na fotki. Zawsze staram się wykorzystać jakieś tam resztki, robię z resztek dodatkowe jakieś matki na zdjęcia. No, kombinuję, po prostu kombinuję jak umiem. Tu na froncie, znaczy na okładce mamy tutaj zawieszki i tutaj oczywiście różnego rodzaju, co tam sroka miała w swoich zasobach i co pasowało mi tak kolorystycznie, czy tam tematycznie, klimatycznie. Jakieś tutaj zawieszki, jakieś stare kolczyki, moje kawałeczki, tak? Koroneczka. Oczywiście nie ta sama, która jest tutaj na związaniu okładki, bo już takiej nie miałam, to była resztka, ale jakaś tam inna. I tak. Pierwsza strona. Postaram się przy okazji go nie rozwalić, nie odkleić czegoś, bo niestety przy takich albumach, jak widzę, przy moim, z reguły jak nagrywam filmik, to zawsze coś mi odpadnie <laughs> przy okazji, bo za mocno coś tam szarpnę. Tu mamy pierwszą stronę, tu można zmieścić jakieś malutkie zdjęcie lub też nie, lub jakiś tylko wpis. Tu mamy tak. Oczywiście tu jest kilka takich małych matek, to już chyba z resztek używałam. Z jednej strony golutkie, czarniutkie i z jednej strony mamy kolekcję, jakieś tam reszteczki. Tu mamy taką malutką flapeczkę z taga z tej kolekcji. Bardzo, no, przepiękna ta kolekcja.
Tak mi się strasznie spodobała, że mówię, no w końcu musiał album powstać. Mimo że pamiętam, że na początku zamówiłam tą kolekcję tam dwie czy trzy karty, znaczy papiery i mówię, nie, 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 miałam jakiś ślubny boks robić czy coś i jakoś mi się kolorystycznie nie spodobała. Tu mamy matę taką na większe zdjęcia. Ja zaraz Wam powiem. Tak. 11,5 na niecałe 9. Także jakieś takie malutkie zdjęcie, kompletnie niewymiarowe. Co tam, ja robię na pałę albumy. Ja robię jak mi w duszy gra, jak tam poczuję, że mi tak pasuje, tak robię. A robię dla siebie, więc mi to tam kompletnie pasuje. Ja potem docinam, kombinuję zdjęcia, wycinam, wywołuję zdjęcia specjalnie w jakichś malutkich formatach, żeby mi pasowały. Tu mamy piękny łapacz snów. Chyba też z tej kolekcji, bo ta kolekcja ma bardzo fajne też dodatki w postaci właśnie tych tekturek. Tutaj staram się wyciągnąć. O, tu kolejny tak mamy. Tu też mała matka na zdjęcia. Taka o, z jednej strony goła, z jednej taka. Czekajcie, to sobie zamknę tak, o. Tu mamy kolejną stronę. Tu wychodzi oczywiście w każdej stronie, w każdej tej pojedynczej stronie, a mam ich 4 na tym Hidden Hitchu całym. Starałam się w środek wkładać właśnie taką większą matę na zdjęcia. A reszta to jest takie tam kombinowanie. Tu troszkę, tam troszkę. Po prostu, ja nie wiem, no robię album i jak potem myślę o tym, że większość albumu, w którym użyłam tak pięknej kolekcji, ma być zakryty zdjęciami, no to kombinuję, żeby zrobić tak, żeby <laughs> zdjęciami nie zakrywać. Także może to będzie takie wytłumaczenie na to, że jest tak mało miejsca na zdjęcia. Ale nie no, gadam, gadam, ale troszkę się tu mimo wszystko zmieści tego. Jakieś mini, mini zdjęcia, mini pamiąteczki. Tutaj oczywiście resztki, które mi zostały, których już nie miałam jakby gdzie wykorzystać, czy jak, to wycinałam sobie wykrojnikami, takie o, jakieś tam kółeczka podpasowały. Tutaj też używałam takich fajnych, mięciutkich, piankowych naklejek, ale też kupiłam je tak dawno, że kompletnie nie pamiętam. Tutaj też chyba mi zostały jakieś częściowo takie naklejki, chyba z Hello Beautiful, ale co to za autor kolekcji, to nie wiem. O, już widzę, że mi się tu coś pozaginało, niestety. No tyle mam tych wystających elementów. Jakoś nie umiem tego zgrać, żeby się potem jedna o drugą rzecz nie zaginało. Widzę, motylasa muszę podkleić. Tu mamy takie ło.
Takie o. Już tutaj jakiś mini, mini serweteczka mi została. Zawsze się może na coś tam przydać. Tu mamy matkę taką. Tu też jak się rozpędzę czasami i wytnę za dużo tych elementów, bo są takie bardzo fajne karta taka z tymi elementami do wycięcia, piękne kwiaty, piękne kompozycje z jakimiś piórkami. No to potem trzeba to gdzieś wykorzystać. Tak, żeby zbytnio nie zostało tego, bo potem wiadomo, jak nie ma się całej kolekcji, zostało nam kilka elementów, to potem ciężko to gdzieś dopasować. Tu piękny papier. Niestety no, cały ten łapacz snów za wielki, żeby go wykorzystać na jedną stronę, więc go tak pociachałam sobie. No i weźcie to teraz zakrycie zdjęciem jakimś. No przykro, przykro. Ja nie mogę, ja po prostu nie mogę. Tu mamy kolejna matka, też z jelonkiem. Oczywiście jak widzicie, niektóre są, tak jak ten jelonek na przykład jest ucięty, ale to dlatego, że gdzieś tam wcześniej użyłam kawałek tego papieru tam do jakiegoś innego projektu. Został mi taki jelonek ucięty, ale do takiej maty tu na zdjęcie jak najbardziej się nada. Tu mamy znowu ten piękny łapacz snów, tylko w innej wersji, sóweczka. Tu mamy dwustronnie oklejone. Tu mi została na przykład taki kawałeczek papieru, który nie miałam już kompletnie co z nim zrobić. Za wąski chyba był na taga, więc zrobiłam kolejną kieszoneczkę. No ja często tak zaczynam robić album, potem się okazuje, że bardzo dużo jakichś skrawków mi zostaje, a tu docięłam i nie pasowało, a jednak za mocno obcięłam, a jednak za krzywo i przy docinaniu, dorównywaniu tak równałam, że się zrobił za mały kawałeczek. Gdzieś tam te skrawki, dopóki nie skończę albumu, to staram się... Aha, no tu jeszcze taki piękny łapacz snów jest. Dopóki nie skończę albumu, to staram się nie wyrzucać żadnych skrawków. Czasami się najmniejszy elemencik nieraz tu dopasuje gdzieś do całości. No i ostatnia strona. Tutaj takie dwa tagi. Tutaj o też kawałek mi został, to dokleiłam. Tutaj takie fajne piórko właśnie z tych piankowych naklejek. To nie wiem, czy będzie widać, bo one są takie mocno, mocno wypukłe i mięciutkie, bardzo fajne. No i tu mamy o taką ostatnią stronę. Mam nadzieję, że wszystko pokazałam. Tak, to pokazałam. Tu są raz, dwa, trzy, cztery, cztery takie dodatkowe maty w kieszonkach u góry. No a reszta to są kombinacje.
Albumik nie jest mega gruby, można jeszcze go tam upchnąć w niego jakieś fajne pamiąteczki. Ja prawdopodobnie zostawię go sobie i mam dwie córki. Co roku robiłam im kartki na urodziny, teraz chyba będą co roku dostawać albumy, bo jak się wzięłam za albumy, takich robię co chwilę jakiś nowy. Aha, i zawsze, znaczy może nie zawsze, ale staram się w albumach albo w rzeczach, które robię, użyć nazwy kolekcji papieru, którego użyłam, w większości przynajmniej. Gdzieś to wklejam właśnie, że no taki, żeby był sobie gdzieś tam napisik. O. Mam nadzieję, że wszystko pokazałam, że nie zniszczyłam albumu, zaraz go sobie po filmiku obejrzę, co tam trzeba przykleić na nowo, albo co trzeba przemyśleć na przyszłość, jak to zrobić, żeby się nie odklejało. Pozdrawiam, pa pa!